Akupunktura jest świetnym leczeniem objawowym i bardzo wiele współczesnych technik akupunktury skupia się na objawie. Tym niemniej ważniejszym pytaniem jest pytanie, dlaczego dany objaw pojawia się w określonym momencie życia określonego człowieka. Każdy z nas ma swoją konstytucję, ma tendencję w swoim życiu do rozwijania określonego rodzaju zaburzeń i tą konstytucję można zbadać i wykorzystać potem w leczeniu. W medycynie chińskiej mówimy o korzeniu choroby. Objawy zwykle są w czymś zakorzenione. Więc jeśli uda nam się ten korzeń wyplenić albo przynajmniej zrównoważyć, no to objawy znikają same, nie musimy się nimi specjalnie zajmować.
Cześć Bartku, bardzo miło, że nas odwiedziłeś. Dzisiaj chcieliśmy z Tobą porozmawiać o Stems and Branches, ale może na początku powiedz parę słów o sobie, przedstaw się.
Cześć Kamil, bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo miło mi tu być u Was w studio. Nazywam się Bartosz Chmielnicki, jestem lekarzem i od 15 lat akupunkturzystą. Jestem też założycielem i dyrektorem Międzynarodowej Szkoły Akupunktury Klasycznej Acuart.
To zacznijmy w takim razie może od tego, skąd się w ogóle wziął Stems and Branches, jak on się pojawił, skąd się wywodzi, czy to jest właśnie tak już od dawna praktykowana metodyka, czy to jest coś może niedawno powstałego.
Akupunktura konstytucyjna, czyli akupunktura Stems and Branches, taka jak ją znamy dzisiaj, jest stosunkowo młoda, bo podobnie jak pięcioprzemianowa akupunktura Worsleya wywodzi się z lat 60. ubiegłego wieku, kiedy dr Dick Van Buren i profesor Worsley spotkali się na kursie, jednym z pierwszych w Anglii kursów medycyny chińskiej i akupunktury. No i zafascynowali się pięcioma przemianami. Każdy z nich rozwinął tą teorię pięcioprzemianową w trochę innym kierunku, w trochę inną stronę. O ile profesor Worsley poszedł bardziej w takie psychologiczne aspekty pięciu przemian i otworzył szkołę w Leamington, o tyle Dick Van Buren dużo studiował w Korei, w Wietnamie, również w Chinach i starał się dotrzeć do pierwocin tych teorii. I rzeczywiście okazuje się, że w długo zaginionych rozdziałach Suen jest bardzo dużo odniesień do wpływu czasu na akupunkturę. I studia nad tym zagadnieniem doprowadziły Dicka Van Buren do rozwinięcia tego, co dzisiaj znamy jako Stems and Branches, czyli podstawy tego systemu są głęboko, głęboko zakorzenione w Suen, w Ling Shu i w kolejnych dziełach klasycznych, dlatego mówimy o klasycznej medycynie chińskiej. Tym niemniej sposób, w jaki praktykujemy to dzisiaj, Właściwie został opracowany przez Dicka Van Buren, a potem przez jego dwóch najlepszych studentów, przez Johana Duvain, który do dzisiaj jest jednym z najsłynniejszych nauczycieli medycyny chińskiej na świecie, i Petera Van Kervel.
Mhm.
Oni wspólnie poukładali ten system w taki bardziej logiczny i łatwiejszy do przyswojenia dla nas, dla ludzi zachodu.
Mhm. Mówiłeś, że Stems and Branches jest to akupunktura konstytucyjna. Czy mógłbyś rozwinąć jakby na czym polega?
Tak. Akupunktura, jak wiemy z tysięcy już badań klinicznych, analiz, metaanaliz i tak dalej, akupunktura jest świetnym leczeniem objawowym.
Mhm.
Jest genialną metodą leczenia bólu, leczenia zastojów, leczenia stanu zapalnego, etc., etc., etc. I bardzo wiele współczesnych technik akupunktury skupia się na objawie. Tym niemniej ważniejszym pytaniem, czy takim bardziej fascynującym pytaniem jest pytanie, dlaczego dany objaw pojawia się w określonym momencie życia określonego człowieka. I to, co zafascynowało zarówno Worsleya, jak i Dicka Van Buren, no to właśnie odpowiedź na pytanie, kim jest człowiek, który przychodzi do nas na wizytę. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma swoją konstytucję, ma tendencję w swoim życiu do rozwijania określonego rodzaju zaburzeń, ale też do reagowania na sytuacje zewnętrzne w określony sposób.
Mhm. Mhm.
I tą konstytucję, ten charakter człowieka można zbadać, określić i wykorzystać potem w leczeniu, w terapii.
Mhm.
Od samego początku, od Suen, od Ling Shu, w medycynie chińskiej mówimy o korzeniu choroby i o rozgałęzieniach czy odnogach tej choroby. I objawy zwykle są w czymś zakorzenione. Więc jeśli uda nam się ten korzeń wyplenić albo przynajmniej zrównoważyć, no to objawy znikają same, nie musimy się nimi specjalnie zajmować.
Mhm. Rozumiem. A też mnie zastanawia to, że jak leczysz pacjenta, to czy starasz się zrównoważyć jakby jego tak, żeby wszystkie te poziomy były wyrównane, czy raczej próbujesz wrócić do tego, jakim był człowiekiem wyjściowo? Chodzi mi właśnie o to tylko, czy jakby rodząc się jakby osoba, która przychodzi na świat, czy ona jest już zrównoważona, czy ona już wtedy jest trochę inaczej zrobiona i no.
Nie. Nie. Każdy z nas ma swoją nierównowagę. I dlatego każdy z nas patrzy na świat inaczej, postrzega świat inaczej, doświadcza świata inaczej i jest inny po prostu od naszej fizycznej formy.
Mhm.
Nawet jak ubierzemy się podobnie, <laughs> to jesteśmy inni poprzez nasz sposób rozumowania, postrzegania rzeczywistości i tak dalej. Różnimy się.
Mhm.
I to jest piękne. To jest to, co sprawia, że nasze życie jest fascynujące. Te różnice możemy zbadać i opisać w każdym z nas.
Mhm.
I tak samo jak różnimy się w naszym codziennym funkcjonowaniu, tak też różnimy się w sposobie, w jaki chorujemy. Każdy z nas choruje trochę inaczej, reaguje trochę inaczej.
Mhm. Tak.
Nie wiem, niektórzy się przeziębiają i cierpią z powodu poczucia chłodu w organizmie, zmęczenia i tak dalej, a inni w reakcji na ten sam patogen będą opracowywać wysoką gorączkę i poty, i zaczerwienienie, i jakieś wielkie stany zapalne.
Mhm.
Czyli reagujemy też różnie na choroby. Akupunktura konstytucyjna pozwala to zrozumieć, pozwala pomóc człowiekowi funkcjonować w jak najbardziej zdrowy sposób w jego życiu. Co oczywiście nie znaczy, że nie sprawdza się w leczeniu objawów, tylko pozwala nam zajrzeć głębiej, zajrzeć do przyczyn i te przyczyny spróbować zrównoważyć.
<laughs> Tak, tak. Mhm. Mhm.
To jest chyba najlepsze słowo.
Mhm. Czyli z tego, co mówisz, to wynika, że dużą rolę odgrywa tutaj diagnoza, tak? Że musimy zrozumieć jakby...
Zdecydowanie tak. W każdej medycynie podstawą jest diagnoza.
Mhm.
I w medycynie chińskiej mamy 4 filary diagnozy i te 4 filary są równorzędne.
Mhm.
Mamy diagnozę z dotyku, z badania ciała człowieka, z badania kanałów, ale przede wszystkim z diagnozy z pulsu.
Mhm.
Mamy diagnozę z obserwacji kolorów, obserwacji budowy ciała, obserwacji sposobu, jak się człowiek zachowuje i elementem tej diagnozy jest diagnoza z języka.
Mhm.
Tak, mamy diagnozę z tego, co słyszymy, jak człowiek się wypowiada, jak kaszle, jak oddycha, a według niektórych klasycznych form również diagnozę z węchu. To jest trzeci filar. I w końcu czwarty filar to jest rozmowa z pacjentem, czyli wywiad.
Mhm.
Czyli mamy również diagnozę z informacji, które od pacjenta pozyskujemy. I te 4 filary powodują, że diagnoza jest stabilna, jest zrównoważona. Żaden z nich sam w sobie nie jest wystarczający, a każdy z nich jest pomocny i z tych 4 filarów możemy stworzyć ten budynek diagnozy, czyli również bardzo głębokiego zrozumienia człowieka, który do nas przychodzi.
Mhm. Mhm. Dobrze, czyli jak już stworzysz obraz sobie człowieka, już będziesz po wywiadzie, będziesz wiedział, co mu dolega, to jak wygląda jakby twoje podejście przy użyciu akupunktury Stems and Branches? Na czym się skupiasz i co próbujesz zrobić?
Przede wszystkim ta akupunktura konstytucyjna, akupunktura Stems and Branches pozwala mi lepiej tego człowieka zrozumieć. Najpierw jak przychodzi pacjent, mówi, co mu dolega, to stawiam diagnozę na podstawie, tak jak mówiłem, badania pulsu, oglądania pacjenta, wysłuchiwania tego, co mówi i staram się sobie odpowiedzieć na pytanie, kim jest ten człowiek.
Dlaczego przyszedł do mnie w tym konkretnym momencie swojego życia? Co takiego się wydarzyło, że postanowił odwiedzić akupunkturzystę?
Mhm.
Umówmy się, to nie jest najbardziej mainstreamowy wybór, prawda?
<laughs> Tak.
<laughs> Więc ludzie, żeby pojawić się u nas w gabinecie, to muszą podjąć decyzję, która jest trudną decyzją, nie jest oczywistą decyzją.
Mhm.
I staram się odpowiedzieć sobie na to pytanie. Wykorzystuję wiedzę z akupunktury konstytucyjnej do tego, żeby lepiej tego człowieka zrozumieć. Żeby zrozumieć, jak patrzy na świat, żeby zrozumieć, jakie ma podstawowe konflikty w sobie, żeby zrozumieć, co jest dla niego ważne, czego mu brakuje w życiu.
Mhm.
No i teraz musimy wspólnie z pacjentem podjąć decyzję. Jeśli pacjent przychodzi z powodu jakichś silnych objawów, miał uraz, był na nartach i złamał sobie bark, czy zniszczył jakiś staw, czy kość, czy coś takiego, tak?
Mhm.
I odczuwa ból, ma zaburzenia ruchomości, jest po operacji, no to oczywiście możemy się skupić na tym objawie, żeby pomóc mu jak najszybciej wrócić do zdrowia. Ale potem możemy sobie zadać pytanie, dlaczego jak ten człowiek się przewrócił na stoku, no to, nie wiem, puściły mu więzadła krzyżowe na przykład, a 30 innym ludziom nie.
Mhm.
Tak, co się takiego musiało zdarzyć w jego organizmie, że te więzadła były słabe? Więc wtedy możemy pomóc mu głębiej, możemy pomóc leczyć przyczynę tej choroby.
Mhm.
Z kolei, kiedy przychodzą pacjenci, którzy mają różnego rodzaju zaburzenia emocjonalne, stany lękowe, nerwice, no to pierwsza rzecz to oczywiście skierowanie ich do specjalisty po to, żeby pracować razem, czy to z psychoterapeutą, czy z psychiatrą, w zależności od tego, kogo ten człowiek najbardziej potrzebuje w danym momencie.
Mhm.
Ale możemy lepiej zrozumieć to, co się u niego dzieje. Czyli nie musimy się koncentrować na samym objawie, tylko możemy pomóc mu w równoważeniu jego podstawowych problemów czy podstawowych konfliktów.
Mhm.
Także w zależności od pacjenta, od sytuacji, akupunktura konstytucyjna pozwala nam dokonywać wyboru, czy się skupić raczej na objawie, czy od razu można przejść do leczenia przyczyny. Przy czym osobiście uważam, że należy to zawsze tą decyzję podejmować wespół z pacjentem.
Mhm.
Wytłumaczyć pacjentowi, na przykład, nie wiem, cierpi pan na przewlekłe bóle dolnego odcinka kręgosłupa. Jeśli dzisiaj, teraz ten ból nie jest jakiś straszny, pan z nim żyje przez ostatnie 4 lata, tak?
Mhm.
Chodzi pan na fizjoterapię, jest pan po całej diagnostyce, no to możemy nie koncentrować się na tym bólu, tylko zadać sobie pytanie, skąd on się bierze.
Mhm.
I wtedy możemy leczyć głębiej, możemy leczyć na tym bardziej konstytucyjnym poziomie.
Czy jeżeli stosujesz tą technikę Stems and Branches, to stosujesz je przy pacjentach z pewnymi dolegliwościami, problemami, czy to jest raczej technika, którą możesz użyć przy wszystkich problemach, z którymi przychodzą pacjenci?
Zdecydowanie jest to wiedza, która pozwala mi na zrozumienie pacjenta.
Aczkolwiek oczywiście najlepiej sprawdza się w leczeniu przewlekłych stanów, w leczeniu poważnych, głębokich chorób, chorób autoimmunologicznych, chorób jakichś przewlekłych stanów zapalnych, problemów z trawieniem, alergii, etc., etc.
Mhm.
Myślę, że lista byłaby długa. Ale jeśli przyjdziesz do mnie i powiesz, że się przeziębiłeś, bo leciałeś ze Stanów i cię przewiało w samolocie, no to wtedy, chociaż ta metoda pozwoli mi zrozumieć, dlaczego się tak stało akurat tobie, no to wykorzystam sposoby nakłuć, które pozwolą mi szybko usunąć zewnętrzny patogen.
Mhm. Mhm.
No do tego nie potrzebuję całej tej wiedzy. Czyli im bardziej ostry stan, im bardziej stan wymagający natychmiastowej reakcji, tym prostsze techniki możemy stosować.
Mhm.
Powiedziałbym, bardziej powierzchniowe techniki możemy stosować.
Rozumiem.
A im stan jest poważniejszy, dłużej trwa, głębszy, a tym musimy też zejść głębiej w leczeniu, bo wtedy leczenie objawowe nie ma sensu. On nie przyniesie długotrwałej zmiany.
Czyli tak jak nazwa na to wskazuje, czyli pnie i gałęzie, polega na tym, że po prostu schodzisz po gałęziach jakby do pni, do sedna problemu i tam próbujesz go stamtąd rozwiązać.
To ciekawa interpretacja tej nazwy. Nie, ta nazwa dotyczy upływu czasu.
Mhm.
Chińczycy, starożytni Chińczycy liczyli czas w cyklach co 60 i każda jednostka czasu była opisana przez jeden tak zwany niebiański pień i jedną tak zwany ziemski konar.
Mhm.
Stąd pnie i konary, czy pnie i gałęzie, to tak naprawdę dotyczy wpływu czasu na nas. Chińczycy mieli obsesję na punkcie czasu i myślę sobie, że w tej kulturze chińskiej wypracowano naprawdę doskonałe metody opisu wpływu czasu na człowieka. Więc ponieważ te koncepcje w Suen, tak jak mówiłem, dotyczyły przede wszystkim czasu właśnie, to tak się nazywają.
Mhm. Rozumiem.
Aczkolwiek ja preferuję tą nazwę akupunktura konstytucyjna, to bardziej oddaje sens tego, co robimy i tego, czego uczymy.
Mhm. Mhm. Dobrze, to wróciłbym jeszcze może trochę do podstaw, bo zastanawiam się, czy jeżeli na przykład ja bym zaczynał przygodę z akupunkturą jako terapeuta, nie jako pacjent, to czy mogę zacząć uczyć właśnie tej techniki, czy raczej powinienem zacząć od jakichś innych podstaw?
Mhm. Kamil, to jest chyba najlepsze pytanie, jakie mogłeś mi zadać, dlatego że odpowiedź jest niejasna. Myślę, że mógłbyś zacząć. Wiem, że są szkoły, które uczą od początku tej techniki akupunktury. Nie sądzę, żeby to było korzystne dla studentów. Dlatego w Acuart, w szkole, którą prowadzę, ten kurs akupunktury konstytucyjnej jest kursem, który robimy po ukończeniu szkolenia podstawowego, szkolenia poziomu pierwszego.
Mhm.
Uważam, że osoby, które wywodzą się z kultury Zachodu, które są fizjoterapeutami, pielęgniarzami, lekarzami, etc., etc., czyli mają w sobie wykształcenie w tej biomedycynie i tak myślą na co dzień o pacjencie, żeby móc skorzystać w pełni z tej techniki czy z tej wiedzy o akupunkturze konstytucyjnej, muszą przejść przez etap nauki o medycynie chińskiej po prostu.
Mhm.
I uważam, że te 2 lata, gdzie uczymy się o podstawach, o diagnozie z pulsu, o fizjologii narządowej, o patologii narządowej, o punktach akupunkturowych, są konieczne do tego, żeby potem móc się uczyć akupunktury konstytucyjnej. Inaczej ona może powodować duże zamieszanie, dużo nieporozumień.
Mhm.
Wiem, że tak się też działo na świecie, że były szkoły, które prowadziły w ten sposób tę edukację i one wypuszczały absolwentów, którzy nie do końca wiedzieli, jak się tym posługiwać, albo byli bardzo dogmatycznie z tym związani, czyli każdemu pacjentowi robili tylko to. A tak jak mówiłem, ten typ akupunktury to jest kolejne narzędzie w naszej skrzynce narzędziowej. Jedno z wielu. I uważam, że mądrość akupunkturzysty polega też na tym, żeby właśnie dobierać do każdego pacjenta określone narzędzie. Jak mówiłem, jeśli sobie przeziębisz bark czy nerw, no to nie będę korzystał z tego narzędzia, bo mam lepsze. Ale żeby to wiedzieć, no to muszę się nauczyć podstaw akupunktury.
Rozumiem. Mhm.
Dlatego proponuję wszystkim, którzy myślą o akupunkturze konstytucyjnej, którzy słyszeli gdzieś o Stems and Branches, żeby najpierw nauczyli się podstaw medycyny chińskiej. Tak jak mówię, diagnozy z pulsu, fizjologii narządowej, patologii narządowej, wszystkich punktów akupunkturowych i wtedy dopiero będą mogli tą wiedzę wykorzystać w pełni.
Mhm. Rozumiem. A jak chodzi o popularność tej techniki, metody, czy, no bo niewiele osób się, ja przynajmniej się nie spotykam często, tak naprawdę chyba jedynie u Ciebie w szkole słyszałem o Stems and Branches, a jak to jest na świecie, w Europie?
To znaczy tak, przede wszystkim jest to bardzo niszowa szkoła akupunktury, dlatego że ona jest bardzo trudna. Ona wymaga studiów, wymaga nauki, wymaga bardzo dużo poświęcenia przy badaniu pulsu, wymaga od nas też ciągłej pokory przy badaniu pulsu, a to nie jest coś, co pasuje terapeutom. My nie lubimy być pokorni, zdecydowanie bardziej wolimy myśleć o sobie, że wszystko umiemy.
Mhm.
A żeby tą metodę stosować, to niestety trzeba zapomnieć o takim obrazie. Więc ponieważ jest trudna, to myślę, że na świecie jest niszowa.
Aczkolwiek zdobywa ostatnio coraz większą popularność, przez ostatnie powiedzmy 5-10 lat, ze względu na jej niesamowitą skuteczność. Za pomocą tej metody można leczyć, tak jak mówiłem, bardzo głębokie zaburzenia, niedostępne zupełnie dla innych technik w obrębie akupunktury. I ponieważ ta metoda się rozwija cały czas, na świecie są szkoły, które uczą akupunktury konstytucyjnej. Joan Duvain, o którym wspomniałem, który też wykładał u mnie w Acuart, zostawił po sobie następców, którzy w różnych miejscach tego uczą. Aczkolwiek jeśli chodzi o liczbę studentów, to muszę z dumą powiedzieć, że chyba Acuart jest na pewno największą w Europie, ale myślę, że największą na świecie szkołą Stems and Branches. Ze względu na to, że współpracujemy z Rani Mayal. To jest bezpośrednio uczeń Joana, który niesamowicie rozwinął tą praktykę. Myślę, że jeden z najlepszych w tej chwili akupunkturzystów na świecie. No i mam przyjemność od 10 lat z nim bardzo blisko pracować. On prowadzi nie tylko zajęcia z akupunktury konstytucyjnej u nas w szkole, również inne kursy. W przyszłym roku zapraszam na pediatrię w jego wykonaniu. Jego podejście do dzieci jest absolutnie, absolutnie rewelacyjne. Ale to powoduje, że ta metoda powoli, powoli zyskuje na popularności. Przy czym, tak jak mówię, żeby ją stosować, to trzeba mieć sporo dystansu, sporo pokory.
A ile trwa taki kurs? Jak już ktoś jest po podstawach, to ile czasu musi spędzić, żeby opanować przynajmniej tak na podstawowym poziomie tą metodę?
Całe życie. <laughs> To jest umiejętność manualna, tak jak badanie pulsu, tak jak każda inna akupunktura, więc każde 10 tysięcy pacjentów, które przyjmiesz, przesuwają cię do przodu w tej metodzie.
Rozumiem.
U nas kurs trwa 2 lata, 6 spotkań, a tak naprawdę od przyszłej edycji prawdopodobnie 7 spotkań, dlatego że dodajemy jeszcze więcej zajęć praktycznych, więc w obrębie 2 lat będziemy mieli 7 spotkań, gdzie jest bardzo dużo teorii, też bardzo dużo praktyki z pacjentami, z realnymi pacjentami u nas w klinice w Katowicach. I tak jak patrzymy na naszych studentów, patrzymy na ich rozwój, to postanowiliśmy z Ranim dołożyć jeszcze jedne zajęcia, po to, żeby to nie było aż tak ściśnięte. Ja pamiętam początki wykładów Raniego w Katowicach 10 lat temu chyba już z tej metody, no to zupełnie dosłownie topiły nam się długopisy, jak pisaliśmy. <laughs> Tak? Następnego dnia nie byliśmy w stanie nakłuwać, bo nas tak bolały nadgarstki, że prawa ręka była zupełnie nie do użycia. Teraz jest spokojniej, Rani się niesamowicie rozwinął też jako nauczyciel. 2 lata, 7 spotkań.
Tak podczas twojej wypowiedzi zacząłem się zastanawiać, Nad samym jakby zabiegiem. Jako właściciel sklepu, więc to dosyć naturalnie to pytanie mi przyszło do głowy, ale ile igieł zużywasz na taki zabieg? Czy to...
Muszę Cię zmartwić, Kamil.
Tego się obawiałem, tak?
Jeśli będziemy promować akupunkturę konstytucyjną w Polsce, to spadnie sprzedaż igieł. Dlatego, że każda igła wkłuta w ciało pacjenta to jest określona informacja. To jest troszkę tak jak rozmowa. Jak siedzimy tutaj i rozmawiamy jeden do jednego, to możemy poświęcić całą uwagę na siebie i się rozumiemy. Jak pójdziemy wieczorem do pubu i siądziemy 5-6 osób i będziemy sobie rozmawiać, to będzie fajnie, gwarnie, ale też nadal będziemy rozumieć, co do siebie mówimy. Natomiast jakbyśmy stanęli naprzeciw klasy 25-osobowej i te 25 osób zaczęłoby naraz do nas mówić, no to nie wiem, czy miałeś kiedyś takie doświadczenie w szkole, ale jest chaos, nic nie jesteśmy w stanie zrozumieć.
<laughs> Wiem, o co ci chodzi.
I z akupunkturą jest podobnie. Jeśli używamy dużej ilości igieł, to może się to sprawdza w jakimś leczeniu ostrych bólów, w jakichś ostrych rzeczy. Ja wiem, że w tej chwili we współczesnej chińskiej akupunkturze używa się bardzo dużo igieł. I tak jak mówię, być może są wskazania, do których to działa. Natomiast na pewno to nie działa głęboko i na pewno te efekty są bardzo krótkotrwałe. Akupunktura konstytucyjna pozwala na bardzo precyzyjną diagnozę. Ogromną uwagę przykładamy do diagnozy, szczególnie do diagnozy z pulsu, do diagnozy z wyglądu, z ciała. I ta bardzo precyzyjna diagnoza pozwala nam odpowiedzieć sobie na pytanie, co chcemy zrobić podczas tego zabiegu u tego konkretnego człowieka. Co chcemy zmienić.
Mhm.
Teraz, w tym zabiegu. I dlatego wybieramy kilka igieł. 2, 3, 4, powiedzmy do 10. Jeszcze od 1 do 10 to sama liczba igieł też ma znaczenie. Także używamy małej ilości igieł, natomiast nasze zabiegi są dużo dłużej trwałe i dużo głębsze niż w przypadku używania dużej ilości igieł. Z jednej strony tak sobie myślę, że to dla Ciebie kiepsko, bo będziesz sprzedawać mniej igieł, ale z drugiej strony myślę sobie, że jeśli będzie dużo ludzi, którzy zobaczą, jak to jest skuteczne, to w sumie sumarycznie będziecie sprzedawać tych pudełek więcej.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Super. To dziękuję Ci bardzo, że przyjechałeś do nas i że mogliśmy porozmawiać.
To ja Ci bardzo dziękuję raz jeszcze za zaproszenie. Jest tutaj super i polecam zdecydowanie wszystkim TCMsklep.
A ja w takim razie będę musiał zaprosić ludzi do Ciebie do szkoły, do Stems and Branches, bo jeżeli ktoś byłby zainteresowany tą metodyką, no to na tą chwilę w Polsce, rozumiem, że Bartek jesteś jedyną szkołą, gdzie można się tego...
Myślę, że jeśli mówimy o szkołach takich oficjalnie zarejestrowanych w wydziałach edukacji jako placówki kształcenia ustawicznego, to tak, z tego co wiem, to jesteśmy jedyną szkołą, która oferuje taką edukację, a na pewno jesteśmy jedyną szkołą, w której wykłada Rani Ayal.
Mhm.
Tak jak mówię, bez wątpienia najlepszy nauczyciel akupunktury konstytucyjnej na świecie w tej chwili.
Rani, który prowadzi nie tylko te wykłady, także zapraszamy na diagnozę z wyglądu, diagnozę z ciała, na akupunkturę Stems and Branches i na pediatrię również w wykonaniu Raniego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.